Skóra. Największy organ naszego organizmu, połączony bezpośrednio z układem nerwowym. Jej kondycja zależy od wielu czynników. Rozwój nauki doprowadził do przełomu w postrzeganiu połączenia mózg-skóra i powstania nowej gałęzi medycyny – psychodermatologii, zmieniającej nasze postrzeganie skóry. Bezpośredni związek pomiędzy zdrowiem i samopoczuciem, a wyglądem i kondycją skóry został potwierdzony licznymi badaniami. Prawdziwy przełom stanowi połączenie wewnętrznej suplementacji z produktami działającymi od zewnątrz. Holistyczne podejście do zdrowia oparte na zasadzie Mind Body Beauty zaowocowało stworzeniem nowej kategorii produktowej DuoLife Beauty Care. Seria DuoLife Beauty Care to płynące prosto z natury odżywienie dla Twojej skóry, zamknięte w zastrzeżonej formule 24/7 Nutri-Form. Odkryj swoje piękno w czterech prostych krokach. Krok pierwszy. Oczyszczanie. Krok drugi. Złuszczanie. Krok trzeci. Modelowanie. Krok czwarty. Ochrona. Daj się zaskoczyć własnym pięknem. Hidden Brain in Your Skin.